Ej, maluczki, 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 kiebe rękawicka, a bolitys jakoby, jakoby kawałeczek smycka. Hej, grajcie, śpiewojcie mu, dzieciątku małemu. Hej, grajcie, śpiewojcie mu, dzieciątku małemu.
Kochani, to był dla nas bardzo trudny i bardzo wyjątkowy rok.
Lepiej by tobie, by tobie
Dlatego też w tym roku chcielibyśmy życzyć Wam i sobie dużo optymizmu i pogody ducha.
Nawet jeśli nie spotkamy się w te święta przy jednym stole z wszystkimi, których kochamy, bądźmy razem myślą i uśmiechem.
Życzymy też dużo zdrowia. Nie tylko na święta, ale na cały rok.
Chcielibyśmy, żeby nadchodzący rok przyniósł nam odmianę na lepsze.
Mamy jeszcze jedno życzenie. Chcielibyśmy wrócić do teatru, grać co wieczór i chcielibyśmy, żebyście wy też mogli do nas wrócić.
Święta i początek nowego roku to dobry czas, żeby uwierzyć, że niedługo już wszystko będzie normalnie.
Teatr Muzyczny Roma życzy spokojnych i zdrowych świąt oraz szczęśliwego nowego roku!
Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzów, co paśli pod borem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzów, co paśli pod borem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije, tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije, tak miła oku. Hej!